czterysta szósty i czterysta czwarty oddział, kierunek na wschód i modrzewie. Taka właśnie aleja modrzewiowa, którą ktoś kiedyś posadził dawno temu, długo to lat temu było. Miał jakiś zamysł ten ktoś, żeby to ładnie wyglądało. Dość szeroko to zostało posadzone od siebie, z uwzględnieniem tego, że te modrzewie przyrosną, że będą kiedyś miały znaczną masę i nawet to ładnie wygląda, z tym tylko, że wygląda tam ładnie. Natomiast tutaj wygląda nieładnie, bo nie ma. Zostały modrzewie po prawej stronie w oddziale czterysta czwartym. W oddziale czterysta szóstym zostały wycięte wszystkie modrzewie, które rosły po lewej stronie drogi. Leśniczy wyciął. Wyciął w czasie wcześniejszym niż wszystko inne na tej powierzchni. Nie wiem, dlaczego tak się działo. Wyraźnie widać, że pniaki z tych modrzewi są starsze. Tutaj z rębnią wszedł w roku ubiegłym. Dlaczego tak się stało, trudno powiedzieć. Wycięto tutaj kilkanaście bardzo grubych modrzewi, mających po osiemdziesiąt centymetrów na pniu, na pewno mających po osiemdziesiąt lub może nawet i więcej. W każdym razie wszystko to zostało stąd zabrane, <laughs> powiedzmy to zniszczone, ponieważ zamysł tej alei był skądinąd bardzo fajny, ciekawy. Takie rzeczy nie zdarzają się często. I tutaj to jest rębnia. Rębnia, którą leśniczy prowadził w roku ubiegłym. To jest pniak wcześniejszy, stary, zaciepany błotem, trudno coś powiedzieć. To są pnie po dębach, które leśniczy wyciął w roku dwa tysiące dziewiętnastym w różnych porach tego roku, ale na pewno tutaj. Tam, co widzimy dalej, to gniazdo. Gniazdo, które y, dalej gniazdo, w którym nic nie rośnie. Tu wcześniej na pierwszym planie było też gniazdo, które, po którym została tylko jeżyna. Zostało zaorane, najprawdopodobniej dlatego, że nie było tam w tym gnieździe żadnej sadzonki. Tu są te właśnie pniaki. I co w tym wszystkim ciekawe, ten właśnie wieloczas tych prac tutaj wykonywanych, to to świeży pniak dębowy i bardzo stare pniaki modrzewiowe. Jak się trochę znam na lesie, chociaż mogę się mylić, bo rzeczywiście różnie z tym być może, ale uważam, że te modrzewie zostały ścięte znacznie wcześniej, albo przynajmniej na początku roku dwa tysiące dziewiętnastego, dopiero później reszta owego drzewostanu. W każdym razie proszę popatrzeć, tych modrzewi tutaj było kilkadziesiąt sztuk.
Po lewej stronie, aż tam do widocznego dalej ogrodzenia, aż tam do widocznego dalej ogrodzenia, przez całą drogę były te modrzewie i skręcały później w lewo, tam w dół, było jeszcze około piętnastu sztuk. Tyle tutaj było modrzewi, nie zostało nic. Tak wyglądałoby to, gdyby to leśniczy tego nie wyciął. Bardzo ładne modrzewie, taka właśnie byłaby sobie aleja z modrzewi składająca się. Niestety nie jest to północna część wydzielenia. Te modrzewie nie stanowiły żadnego problemu, ani jeśli chodzi o cień, ani o żadne inne y, rzeczy. Ale jeszcze jedno, tutaj nic nie rośnie leśniczemu w tych gniazdach się nie udało niczego posa- posadzić, posadził, ale wyhodować, ale potrafił wyciąć tylko piękne dęby, piękne modrzewie. I taką to właśnie pracą tutaj y, się leśniczy, że tak powiem, cechuje go taka właśnie, takie właśnie podejście do pracy. Tu są bardzo grube dęby. Tych dębów było tutaj kilkadziesiąt grubych, ładnych dębów powycinanych. No dobra, słusznie, niesłusznie, nie mnie o tym sądzić, ale modrzewi jakby nie było, to żal.